Cześć, witajcie, z tej strony Matrixx i dzisiaj zagramy sobie w Slime Ranchers. Dzisiaj akurat bez Maxu 06. Muszę wam też powiedzieć, że ja w tą grę już grałem długi czas i wiem, jak w to się gra. Lecz myślę, że wam to nie będzie przeszkadzało. Ja już przeszedłem całą grę w sumie, więc nie wiem, czy to będzie jakaś najlepsza rozgrywka. No i tak, niedługo będę mógł nagrywać też z Slime Ranchers 2, aczkolwiek nigdy jeszcze tak za bardzo nie grałem na komputerze, więc nie wiem, jak mi to tam będzie szło. Więc teraz chcę się skupić na fabule. Tak, tak. No już dobra. Over the basics. Ile? 350. Wiem, że różowe slimy są wszystko żerne, więc tutaj sobie pogo fruity zbiorę, skrzynkę sobie rozwalę. Sobie wezmę do... Po prostu wezmę, zostawię gdzieś tam. Dobra, zostawię sobie tutaj już gdzieś na widoku, żeby było widać. Dobra, Star Mail. Bla, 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 bla. Dobra. Nic ciekawego nie było. I dobra. Więcej kasy. Im więcej, tym lepiej. Lecz na tej... Tutaj będę chciał się skupić na fabule. I na tej serii też nie spodziewajcie się jakiegoś szoku, bo ta gra już jest stara, aczkolwiek tutaj fajna. I tutaj za dużo też się nie będzie działo, więc no, zero.
No, wiem, co zrobię. Pójdę po kamienne i po te. I po tabi. A mogłem pójść nakarmić Gordo. Ci, którzy jeszcze nie oglądali Slime Ranchers albo nie grali, to mogą się domyślić, o co chodzi. Nie chcę farb, tylko chcę rok. O. Dobra. Rock slime. Co, ty będziesz jadł dużo. I muszę powiedzieć też, że będą małe lagi w rozgrywce. Więc no. Czy tutaj coś było? Nie. Dobra. Potrzebujemy więcej żarełka. Dla mnie też ta gra nie jest najtrudniejsza, więc no. Ała. Ała. Gdzie on jest? Tu. Jakbym zginął od takiego czegoś, to by było naprawdę śmiesznie by było. Chciałem do tego pana zejść. O, jeszcze jeden Fruit. I bum. Proszę wszystkie pink slimy. Wiesz, że pink slimy nie są też najlepsze. Ale daję, daję, poproszę. Dobra, rozstrojek pad. Dawaj mi to. Kluczyk się bardzo przyda. I dobra. Dobra, dobra, dobra. Hen mnie tak za bardzo nie obchodzi. Okej. Mogę wracać. Okej. Chciałem kupić fireballsy. W sumie. Dobra. Ile? 3, 4, 5, 6. 6 slime'ów powinno być dużo. Tylko jeszcze musiałbym kupić Ironeta. 425. Dużo. Ale dobra. Jedzcie, jedzcie. No właśnie. Veggie. Ulala.
Dobra, rock ploty są więcej warte. Mam trójkącik. Plot collector też by się przydał, ale to jeszcze można zbierać. O, chyba poszedłbym do dżungli. Tak, poszedłbym do dżungli, bo tam mam miodkowe, czyli jak dla mnie chyba najfajniejsze te. No dobra. Nie, to jest złoty slime. Dajcie coś. Kura. Jakby coś, to właśnie chciałem zdobyć złotego slime'a. Złotego slime'a nie da się wciągnąć, więc jedynie co można zrobić, to go nakarmić. On jest wszystkożerny. No cóż. No cóż, no cóż. <gasps> Nie! No jakie kurde to jest szczęście. Spotkać dwa złote slimy i ten kurde musiał zwijać do wody. Ja teraz z Darkiem nic nie mogę zrobić, więc wy się tutaj bawcie z nim. Pozwolicie, że ja sobie przejdę. Właśnie, tu jest ten rok Gordo. Mapę sobie odkryję. Nie pamiętam tej czerwonej dziury. Czy to jest miejsce, gdzie jest wulkan? Chyba. To są radioaktywne. Radioaktywne slimy też są dobre. Więc sobie je wezmę, zbiorę. Już tak wiem, że niektórzy ludzie te radioaktywne slimy tak rzadko odblokowują na samym początku. A ja to pierwszy odcinek i już mam. To dla mnie takie trochę śmieszne. <clears throat> Okej, tu są też pudl slimy. Tylko pudli jeszcze nie chcę. Żeby tam się dalej przedostać, to muszę mieć tego. To muszę mieć przepiękny jetpack. Slimy. Ty lubisz oka oka. Dobra. Pamiętać, jedno oka oka zostawić. Na plantację.
Czy ja mogę w ogóle wrócić? Jakkolwiek? Rancho? Tak, mogę. Już jesteśmy w domu. I tutaj co chciałbym zrobić, taką małą rewolucję. Sorry, kury. U was, oh my largo. Aha. Dobrze, dobrze. Ja teraz potrzebuję wszystkich lortów. Lordów chciałem powiedzieć. Właśnie, krystal. Złoty kosztują 410. Właśnie to, o czym chciałem powiedzieć. Dobra, 170. Ile potrzebuję, żeby... Koral 250. Okej, już jesteśmy po zbieraniu wszystkich tych plortów i innego tam. I teraz widzicie, mamy tutaj rad slimy. Mam jeszcze dużo kasy, bo ta klatka wymaga dużo kasy. Mamy jeszcze jednego fosfor slime'a, więc chcemy, żeby one się połączyły pięknie. Tutaj mamy też oka oka. Tak jak już mówiłem, że rad slimy uwielbiają oka oka. I mam jeszcze taki jeden piękny plan. O Jezu. Czemu mam taką twarz? Mam taki jeszcze jeden plan, żeby tutaj postawić farmę heartbeatów, bo one uwielbiają. I dobra. Mamy? Ta, mamy. Jak to ładnie wygląda? No fajnie wygląda. Fajnie, fajnie. I chcę zrobić Plort Collector. To mi się bardzo teraz przyda. Teraz w takim trudnym czasie. Mogę wam zaraz pokazać, ile kosztuje. Nie, fosfor akurat tam wpychamy. I one będą jedne z lepszych tutaj slime'ów, muszę powiedzieć.
Widzicie? 54 ten rad i 27 fosfor. Ale ja chcę mieć tak, że chciałbym mieć każdy typ takich na ranczu, oprócz fire, bo one potrzebują cały czas tego asha, a jak nie mają, no to znikają. A Quantum, bo one się mogą teleportować i to jest jeden wielki bałagan. Derwisz i nie, boomy jeszcze ok są, bo da się to wytrzymać. Pulse Wave. A no właśnie, bo nie pokazywałem wam tych wszystkich upgrade'ów. Jednego fosfor. No wiedziałem. Dobra, dobra, panowie, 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 panowie. Music Box i Ernst. Proszę bardzo. Czy to was... A nie. Wy chcecie jeść. No tak. Panowie. No tak. Panowie dostają jedzonko, ale jeszcze to chciałem sprawdzić. Tora West. Da się zrobić. Ile? 26 minut. Dałoby się zrobić. A ile mam tych tutaj slime'ów? 5. 5 jest ok, ale idę tych panów nakarmić czymś. Jeśli wam się podoba filmik z tego czasu, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. To im bardzo pomoże, a i bardziej mnie zachęci, żeby dla was nagrywać ze Slime Ranchera. Wszystkie się zmieniły? Nie, ty się nie zmieniłeś jeszcze fosfor. Jest tam ten jeden? Nie, wszystkie są, dobra. Czyli też mogę sprzedać.
Okej, pójdę sprzedać to wszystko. I dobra, teraz sobie taki myk. Że teraz tu. Large Collector. Teraz tak. Okej. Wszystko zebrane. Ciach, ciach. I dobra. Mamy bardzo posortowane tutaj wszystko. Dobra. Honi, honi. Honi mogłyby być spoko. Których jeszcze nie mam. Mam. Nie mam tabi, boom, tych. Złotych nie można hodować, więc... Dobra, pójdę może po kryształy. A teraz tak, kryształy to ja muszę... Aha, kryształy muszą wejść tam. No dobra. Z tego co dobrze... Tak. Jest dużo tych kryształów. To mnie cieszy. Nie, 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 tylko 6 ich w sumie potrzebuję. Kwitki. Dobra, ale jeszcze. Slimepedia. Czekaj, czy... Odoniony? Nie. Dobra. Mam tylko jednego odoniona. 6 ich. No, 6. Jestem po drugiej stronie tego. Ale tutaj był teleport do tego. Nie. Nie jestem na tym dobrym, dobra. Easy win. Łatwo, panowie.
Kurde, Crystal Slimy mają swoje ulubione żarcie. Heartbeaty dla tych moich różowych. No, Cyber Ornament, to tak wziąłem go, bo ten... Pomogłem, to mam dwa teraz. Teraz tak. Próbujemy garden. Heartbeat. Boom, proszę bardzo, jedzcie to sobie. Jeżeli są contains Okej, jestem już znowu z podróży. Owszem, znalazłem Crystal Slimy. Znalazłem też heartbeaty, idealne dla tych. I znalazłem też od oniony, które są właśnie pożywieniem Crystal Slime'ów. Tylko żeby to albo to zasieć, to potrzebujemy kasiory najpierw. Więc poprosiłbym moje piękne slimy. No i tak nic poza już mam 1000 kasy. Ok, Coral, High World, Herman. Nie wiem, czy Crystal Slimy potrzebują przypadkiem Solar Shielda, bo one były w takim pomieszczeniu. W takim cave'ie aż, można powiedzieć. One chyba potrzebują. No. To jeszcze garden i... Proszę bardzo. I dobra, teraz sposób, jak zarobić szybko kasę. Sleep until morning. Tak robicie też dni. Co trochę też tak, nie wiem, czy jest najlepsze. A no tak, od oniony przecież robią też marchewę. No dobra. Dalej są szczęśliwe. Muzykę, żeby kurde też się z wami podzielił. A, dobra. Teraz zebrać całą kasę.
33. 20. Weszło bardzo w cenę. Ale dobra. Nie wiem. Kupię. To wszystko jest. Jest. I was chciałem połączyć z tabi. Tabi są mięsożerne. I najbardziej lubią swoją henę. Ale mam przecież pod oniony. Są łatwiejsze do utrzymania. Mam jeszcze marchewki, więc to wiadomo, też jest jakiś plus. Macie panowie żarło. Wy panowie. Panowie i panie. Też macie pieniążki. Dziękuję bardzo. O, idealnie. 20 różowych, macie jeszcze marcheweczki. 20 kamiennych. Idealnie. Dobra, 1000 kasy. I wiecie co? Zaraz będziemy kończyć nagrywanko, tylko jeszcze chciałbym pójść po te tabi. Wait a minute. Ja potrzebuję plortów tabi. Potrzebuję ich 6. 6 tabi plortów. Okidoki. Trochę tego jest. Drugi. O! O, gdzie jest tabi? Tu, dobra. Pięknie. Potrzebuję 3 tabi plorty. 5. Jeszcze jeden. Ty? Szósty.
Okej, i już mamy połączone tam te slimy. Możecie zobaczyć stabi. 2000 kasy. Mega dużo. Dla mnie to jest dużo. Okej. Teraz robimy upgrade. Jetpack przyda się. Water tank też się przyda. Make a splash, tak, tak. Tak, tary nie. Puls nie za bardzo. Tar bootsy bardzo dużo dadzą. Życie się przyda. Energia tak nie za bardzo. Okej. Okej. To jest dużo rzeczy. Wydałem w sumie prawie że 2000. To jest dużo kasy, więc no co? Widzimy się w kolejnym filmiku z Slime Ranchers.